Wakacje, wakacje, wakacje. Kochani, może nie długie, ale takie trzydniowe. Przed obozami Youngstars, taka wiecie, taka przeprawa. Jedziemy dzisiaj z Dominikiem nad morze do Pobierowa. No i nagramy vloga z podróży, z tego jak jedziemy, z tego jakie są jaja po drodze. No zobaczymy, czy mm, o której wyjedziemy w ogóle, bo jest tak naprawdę godzina szesnasta. Ja, szczerze mówiąc, wróciłem właśnie z podpisywanie, z podpisywanie książki Mary Majka Sylwii Lipki. Zaczynam się już pakować. Oczywiście wjeżdża Mary Majka, bo przeczytam ją przez te dwa dni i to sobie powiedziałem, że odcinam się od socjali i Sylwia powiedziała, że dziesięć godzin gdzieś. Trzeba tyle czasu, żeby to przeczytać, a więc spokojnie na luzie. Pakowanko już wjechało. Yy, troszkę tu... Oczywiście to jest drugi must have. Kochani, szczerze, bez poduszki dupy nie ruszam. Na każdej innej poduszce, na żadnej innej poduszce nie zasnę. Tylko na tej. Ona ma jakieś trzydzieści lat. Buty, bo sobie trochę chcę pobiegać tam. E, tu takie takie pierdoły. Laptopa nie biorę. Z komory wyłączam socjale. Perfumik jeszcze trzeba załadować. Może nie taki duży. Jadę do sklepu Natura pokupywać jakieś bezglutenowe pieczywo, bo boję się, że tam może nie być. Inaczej, znaczy, no pieczywko muszę mieć kupione, bo resztę sobie poradzę. W zwykłym sklepie sobie pokupuję jakieś tam inne rzeczy, które nie mają glutenu, ale z pieczywem może być trudno. Dlatego po pieczywko za chwilę się wybiorę. Domino kierowca, tata będzie odpoczywał, z boku se siedział, ale ja się mega cieszę, wiecie jaka to jest frajda, że mam syna już w takim wieku, gdzie będzie mnie wiózł, no. Jak król se będę jechał z boku. O. Cześć byczku! Kręcę vloga! Numer trzydzieści. Kawka? Dobrze. I ostatni ci został. Czyli w sumie mamy pięć filmów na zapas. Z dzisiejszym.
Z pastorem jedziemy, tak?
No właśnie, słuchaj, ja powiem ci tak. Weźmiemy go. Przede wszystkim dzisiaj jest dzień psa, a więc zostawiać go by było niesłusznie. Po drugie, to jest pierwsza jego taka wyprawa w życiu. Jaja będą jak będzie sapał, nie? <laughs> Już wiem, jak będzie sapał, no ale dobra, no okej, weźmiemy go. Mama się zdziwi, niech to będzie niespodzianka. No tak i tak w niedzielę z nim wrócimy, nie?
Tak.
Wjechała bluza Youngstars. O, tam macie właśnie konkursik taki w jakimś vlogu poprzednim na, taką, na takie bluzy, trzy chyba. Więc możecie sobie ogarnia, ogarniać ten konkursik. Najgorsze jest to, że na dworze jest tak, e, ile tu mamy? szesnaście stopni i jest chłodno, siedemnaście. A wchodzę do auta i jest trzydzieści, nie? No, no jakże miałoby być inaczej? No proszę, szlabanku, kochany. No, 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 no przecież. Ty miałbyś być otwarty? Chyba se żarty, Remuś, robisz. Ja otwarty? No i pięknie. Wlatujemy do mojej naturki kochanej. Przełykamy.
Przełykamy. No to pierwsze rzeczy w bagażniku już wjechały, pięknie. Jedzonko, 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 jedzonko. Dobra, lecimy do domu, pakujemy się do końca, Domino montuje. Łykamy pastora, jaja będą jak berety. Słuchajcie, wracam sobie z natury. Jak myślicie? Obstawiajcie, co chcę wam pokazać. No dalej. Już zastanowiliście się? Taram, tatam. Przejazd zamknięty. Taram, papam. Kosmodron. Oprócz walizeczki wjeżdża plecaczek jak zawsze. Jakieś lekarstwa delikatne, nie za wiele, bo nie, nie mam zamiaru. Ibupromik, Verdin, Nospa Anusz. Dokładnie. Najlepiej nie brać leków w ogóle. Wezmę sobie Nasivin, bo ten katarek trochę tam się utrzymuje, a nie chcę zasypiać z, z zatkanym nosem. I apapik. I to jest wszystko, jeżeli chodzi o leki. Teraz tak. To nie, kochani, to nie jest białeczko. Tutaj Remuś wsadził karmę dla pastora. Dokładnie. Pastor w ogóle tak patrzył na mnie, co ja robię tej karmę ładuję, gdzieś mu kradnę. Teraz tak. Teraz wiadomo. Ja biorę tylko, kochani, szczoteczunię. Eee, co my tu weźmiemy? Pastę. O! Najlepsza dla mnie. I szczoteczka. Idealnie. Czyli to mamy. I jeszcze tak. No na bank ładowarka do telefonu. Jest ładowareczka. Podobno ta szybsza. <laughs> Gówno prawda. <laughs> Wszystko. Czekam za Dominem i będziemy ruszać. La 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 la, ruszamy. Najgorsze jest, wiecie co, że cały czas myślę, czego nie wziąłem, czego nie wziąłem i na pewno czegoś nie wziąłem. A z drugiej strony jadę tylko na dwa dni, no to co, jak nie będę miał gaci, no to dwa dni sobie bez gaci pochodzę. No ale dobra, powoli. Na pewno muszę wziąć miskę pastora. Jedną weźmiemy. Dobra, mamy karty, czyli to bierzemy.
Trzymaj.
Jedną mam w kamerze, czyli mam pięć kart. Ale ja mogę teraz jechać, wiesz, jak ona już tego GoPro nie fiksuje, to mogę na jedną nagrywać cały czas, aż się nie skończy, nie?
Dobra. No.
No.
Tak, no to bez sensu. To może nawet ich nie bierzmy.
Wolę wziąć.
No dobra.
To się spierdolą zaraz. Pastor jeszcze nie wie, że jedzie, to będą jaja największe, bo pastor nigdy, kochani, nie jechał. Nigdy. Pastor jest takim ziomkiem, że zawsze zostawał i on już czuje, że my jedziemy i on już jest zły. Patrzcie. No, on już leży, on już wie, że opuszczamy, a zaraz się zdziwi. No dalej, jedziemy. Właź do auta. Hop, hop. No i, i on musi tu.
A ty z tyłu będziesz?
No bo ja go z przodu muszę wjebać, jak już tylko na kanapę.
A mi trochę szkoda tej skóry tej. Chociaż z drugiej strony...
No nie, no, pazurami chyba tego nie zrobi, nie? Przesuniesz się trochę bardziej do przodu i on większość ciała będzie miał za tobą.
No, bo by musiał na kanapę wejść.
Nie. Mówisz, że na kanapę?
Czy tak z boku? Bo ja specjalnie teraz tak zrobiłem, że ja bym miał...
Aha.
Ja nawet tam chciałem usiąść, ale nogi tak se po turecku siedzieć.
No może usiąść na kanapie.
Mówisz?
No chyba tak.
To wywalę siodełko nad i bo jest niepotrzebne.
Aha.
I jakiś koc może wezmę.
Ta, o, i idealnie będzie, no.
Tak? Tak? Teraz kurde muszę go stąd walnąć tu. To będą jaja, to już wam mówię. No chodź. Dobrze? I chodź tu, tu. Tu pastor, chodź. Tu. Hop, trzy, cztery, hop. Hop, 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 hop. Pierwszy raz wleciał. Jeszcze, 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 okej. I połóż się, leżeć. Tak jest. Uff, nie było to pikuś. Okej. Jeszcze parę butelek wody. I lecimy. Aj, zapieprzamy. Mistrzunio z tyłu włączył hydraulikę, czyli klimę włączył swoją. I zobacz, i nagle przestaje, nie? No, no, no.
Tak, jak, jak zwracasz na niego uwagę, nie?
Mam najlepszego kierowcę tu. To jest piękne, piękna rzecz, którą, kochani, dożyłem w bardzo młodym wieku. Bo to, bo to każdy dożywa kiedyś, ale ja w bardzo młodym, że mam syna, który mnie wiezie. Ja se mogę zaraz drineczka tu opitolić.
Obowiązkowo!
Obowiązkowo, dokładnie.
<laughs>
A więc zaraz się gdzieś zatrzymiemy, tatuś se kupi Johnny Walkerka, wypije drineczka, jedzie na wakacje. Na razie jest...
Ale zobacz, jaką masz pogodę na te wakacje, ty.
Lipa, sprawdzamy.
No.
Patrzyłeś już?
Nie, nie patrzyłem. Ale tu jest dupa totalna, nie?
Kurwa, domino. Sprawdzam. Jutro dwadzieścia jeden i nie będzie padać.
Okej.
Pojutrze dziewiętnaście, więc jutro jakieś fajne jeszcze.
Okej.
No ale ja nie lubię jakichś mega upałów. Dopiero w środę trzydzieści. To...
A dopiero w środę to...
To, ale to już będziemy w chacie, nie? Słuchajcie, jedziemy i teraz sprawa jest taka. Staniemy sobie na pewno z dwa, trzy razy, jakąś pogawędkę jeszcze nagramy. Jak dojedziemy, to myślę, że już jutro pokażemy w nowym odcinku cały nasz apartamencik. Bo to też będzie ciekawy odcinek.
Dobra.
A dzisiaj sobie nakręcimy właśnie podróż, całą to przygotowanie, które już widzieliście. Eee, no i co? No i się rozstaniemy z wami, jak dojedziemy. A więc bądźcie z nami. Pierwszy przystanek, pastor musi się wylać, już się wylał. Tej, wylał się właśnie.
Wylał się?
Ta! Przerwa.
Zobacz.
To trzymaj trochę, bo ja też się muszę napić, ale czegoś innego.
No. <laughs> Dobrze.
Grancika. <laughs>
No dawaj, pastorek.
Tu nawet.
O, no na koszu na śmieci. Lepiej się nie da.
A!
Taki malusi.
Lepiej się nie da. O, malutki.
pięćdziesiąt gram. Jak to wuja Karaś mówił. pięćdziesiąt gram.
<laughs>
A trzeba by było go odwiedzić kiedyś, nie?
No trzeba, trzeba. A tym samochodem to powinniśmy stawać w ogóle tutaj, nie? Tam mamy specjalne miejsce.
Dla tira.
No, to jest tak wielkie, że ja pierdzielę. A zobacz, jaki on szczęśliwy, on tutaj zwiedza okolice.
No.
<laughs>
Dobra, ja sobie tego jednego tu spokojnie wypiję, nie? I se pojedziemy, nie?
No, no, na luzie, na luzie.
Nie będę się, wiesz, tam e, ciśnieniował w aucie, nie? Że coś poleję, wiesz, nowe skórki.
Dobrze. Ta, ta.
Chociaż, kurwa, zamknięcie miałem też od tego. Mam drugi na szczęście.
Co masz drugie?
No bo to jest do kawy.
A!
Więc se zrobię taka kawkę.
<laughs>
Lifehack na miniaturę.
No, lifehack. Jak pić w samochodzie?
Nie, w ogóle jak na ulicy pić alkohol.
<laughs> To, no w ogóle, no właśnie.
Pudełko od kawy.
Ta, albo nawet możesz ten, niektórzy robią tak, że kupują sobie, jak są jakieś te imprezy większe, eventy i nie możesz wnosić alkoholu, ale inne picie możesz wnieść, to biorą sobie tymbarka, jakieś jabłko mięta, wiesz, i kolor jest taki jak whisky z wodą, nie?
No. Kawka. Mhm. Jest, no masz rację, no.
Albo po prostu kolę nawet zwykłą.
Ale wiesz, ale z napojem ciebie tak i tak nie wpuszczą na imprezę.
No zależy, zależy.
Na, no, raczej wypierdalają.
Tak, wywalają, masz rację. Raz tak próbowałem zrobić na Fame M M A i też nie wpuścili nas.
No. Nie no, na fejmie to chowaliśmy tu, pamiętasz?
No pamiętam, ale na innym Fame byłem z, <laughs> gdzieś tam z ekipą i...
No. Filip tak jebał, że, że, że jajca go mu obiłem.
<laughs> O, patrz, jeszcze się bawi. Jak starenka.
Nowy... Do auta. Tu, chodź.
<laughs> Nie, tu, tu, nie.
Nie, nie, nie. Nie, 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 nie wolno.
<laughs>
Ale szczęście. Prawie mi drina, drina wylał. Ale akcja. Postój dwa. Lecimy dalej. Tej, patrzcie to. Remo ma taki łeb, że tu nic nie wypił, a ja mam kolbę. Tej, naprawdę.
To jest dopiero drugi drink. <laughs> Słuchajcie.
A ja jestem najebany jak taki kurwa Messerschmitt gdzieś tam. Słuchajcie, postój numer dwa, mamy jeszcze połowę drogi gdzieś. Eee, jest pięknie, już czuję morze.
No jeszcze daleko do tego.
No ale ja czuję. Ja mam taki węch, na, no na ten nos, kurwa. No pa.
<laughs> Jesteśmy na takiej samej wysokości.
No pa, pokaż mój nos z profilu. No tak duży, że ja czuję.
<laughs> Jesteśmy, jesteśmy na tej samej wysokości co Poznań jeszcze.
Tak?
No delikatnie się już za...
No Gorzów, Kwiatkowski już.
No jeszcze nie! <laughs>
Patrzcie, jak to wygląda. No cudownie. Człowiek jak se wychleje, to mu się nawet w chlewie podoba.
No, no tak. Tu namiot.
Wiesz o tym, nie? Ta świnie, yy, kurwa, srają, obora, on, ale tu jest cudnie. Nie? My lecimy dalej. Yy, jakaś relacyjka jeszcze będzie, a więc się na razie z wami nie żegnamy. Pożegnamy się w Pobierowie, o. Postój numer trzy. Dieta bezglutenowa. Pastor.
<laughs>
Pastor. Wisienka, patrzcie to. Żebyście wiedzieli, co mój pies je. Co to jest fasola? Pastor. Fasolka.
O, fasoleczkę.
No. I teraz patrz. I teraz się napiję.
No i teraz do wody.
Do wody tu. A jeszcze nie, jeszcze pomidorek. Pyk.
I do...
<laughs> No, wjebał se pomidorka, patrz to. Papryczka może? A może sałata? No, no kurwa, może sałatkę możemy sobie zjeść.
Jak zając. <laughs>
Tatuś przed trzecim drinkiem, po dwóch. Za godzinkę jesteśmy na miejscu, ale to ostre. Ale to była ta ala pianio, ala pianio.
Ta, ta, aha. Mam wrażenie, że tu lecimy w prawo, co nie?
Tak, tu lecimy w prawo. Ja pierdolę, zapaliłem światło.
Dobra.
Kochani, za dwadzieścia minut jesteśmy na miejscu. Pastor, powiedz coś im.
Pastor ciągle dycha.
Ciągle dycha cały czas. Słuchajcie, tata jest po czwartym drinku. Dojeżdżamy do Pobierowa. Co mamy wam dużo powiedzieć? Jeszcze zrobimy na pewno jakieś zakończenie za chwilę.
Tak.
Mamy szesnaście minut. Dzisiaj był tylko taki odcinek luźny z drogi. Może był nudny. Szczerze, szczerze, bo wy znacie mnie, a jestem po czterech drinkach. Mam wyjebane na to, czy był... <laughs>
Czy ciekawe, czy się...
No nie, no no, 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 no czy był nudny, czy nie, a co mnie to interesuje? To wy mnie oglądacie albo nie, no taka jest prawda, jak mnie nie chcecie oglądać, to mnie nie będziecie oglądać. Bardzo mi przykro, że był nudny, ogólnie, ale ogólnie mam trochę na to wyjebane. I zapraszam was jutro o dwudziestej oczywiście, bo będzie mniej, mniej nudny na przykład, nie?
Będzie wtedy już ciekawy.
Tej, a ja uważam, że powinniśmy zakończyć już teraz ten odcinek.
No dobra, to kończ.
No, no to kończę i wam mówię tak.
To kończymy.
Słuchajcie, jesteśmy dziesięć kilometrów przed Pobierowem. Jutro wam pokażemy, jak mieszkamy. A mieszkamy zajebiście, mamy zajebisty apartament. Kolejny odcinek to pokażemy całe Pobierowo. A potem jeszcze może jakieś atrakcje, a potem jeszcze kurwa pójdziemy na coś, nie wiem co, bo tam nie wiem co jest, bo raz byłem w życiu, jak kupowałem to, czyli pół roku temu. Domino, co tu się dzieje w ogóle? Czerwone światła tam jakieś, nie?
Nie, to jest stacja, wiesz?
Aha! Tej, to już jestem tak najebany. Orlen!
Orlen.
Orlen, tej, a ja mówię, co tu się dzieje, patrzcie.
Orlen, Orlen.
Dobra, kochani, do jutra do dwudziestej. Wasz Remuś. Uwaga, coś wam pokażę. Wcale dużo nie wypiłem, tylko mam miękką głowę. Elo.